A misiu, a gdzie będziemy mieszkać, jak będziemy starzy?
Co? Nie wiem, tego nikt nie wie.
Na pewno gdzieś daleko. I będziemy sobie siedzieć, popijać chytrego zdzisia, będziemy mieli zegar z kukułką. I będziemy strasznie ślicznie razem wyglądać. I w ogóle nie będziemy się kłócić.
No to co będziemy robić? Siedzieć i czekać?
No nie.
Musimy się kłócić, bo będzie nudno.
Ale możemy ładnie rozmawiać, sobie wspominać, jak prawdziwe dziadziusie.
<laughs> No tak, może kiedyś nam się to uda.
Ile ci tam jeszcze zostało tego piwa?
A bo ja wiem. Kiedyś umiałem to dokładnie obliczyć.
I co? Tego też zapomniałeś?
Nie mogę wszystkiego pamiętać, nie? To było jakoś z tego stwierdzenia tego, no. Hipokrytesa.
Ty durny zawsze byłeś i zawsze będziesz.
Znalazła się mądra.
Przynajmniej jak już coś zrozumiem, to potem pamiętam.
Weź ucisz to dziadostwo! Naznosisz tego do domu, spokoju nie ma!
Sam mi ją dałeś na 78. rocznicę ślubu, a naznaszałeś to sam ty śmieci różnych zawsze. Tratwę raz do domu przyniosłeś.
Kłamiesz, babo!
Tak?
Nie przypominam sobie niczego takiego.
A wypchaj się z tą swoją kukułką.